Poniedziałek. Wypadek na rogu ulicy Leśnej i Widokowej. Wykoleił się pociąg ciągnący wagony z pluszowymi zabawkami. Póki co nie wiadomo, co pociąg robił na ulicy i kiedy właściwie zjechał z torów. Maszynista odmawia składania zeznań, a na polecenie, żeby mrugnął dwa razy, jeżeli jest szantażowany, mrugał jak oszalały, co uspokoiło śledczych. Ciekawostką jest fakt, że najbliższe tory znajdują się 8 km od miejsca wykolejenia, po drugiej stronie wsi. Wtorek. Pan Joszko Sambor, najstarszy mieszkaniec Opłotek, obchodził w tym dniu setne urodziny. Jak policzyła redakcja, pan Joszko Sambor od setek lat obchodzi setne urodziny, żeby załapać się na coroczny grant dla osoby, która obchodzi setne urodziny. Czasami, jeżeli nie starcza mu na opłaty, obchodzi swoje urodziny nawet 4 razy w roku. Przez biurokratyczny bałagan wszystkie wnioski przechodzą. Nie wiemy, ile lat naprawdę ma pan Joszko, ale gratulujemy długowieczności i sprytu. Środa. Od 2 dni na rogu ulic Leśnej i Widokowej leży około 12 ton pluszowych misiów. Służby drogowe starają się opanować sytuację, ale misie zażądały podstawienia nowego składu kolejowego. Nie będziemy szli 8 km na najbliższą stację, mówią misie. Sołtys Kobiela rozpisał